Ekspert radzi Koch Insurance, profesjonalny doradca ubezpieczeniowy, zaprasza.
Oglądaj mój kanał. Subskrybuj. Nie przegap powiadomień o nowych tematach. To Ci się przyda w życiu. I zwróci.
Ekspert radzi, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Ze mną jest Przemek Koch, profesjonalny doradca ubezpieczeniowy z Koch Insurance. Teraz także temat bardzo przyziemny, ale myślę, że bardzo, bardzo ważny, ponieważ kiedy umawiamy się z taką osobą jak Ty na spotkanie, aby ułożyć plan sukcesji, będziemy musieli przekazać Tobie bardzo dużo wrażliwych, czasami intymnych informacji dotyczących naszego życia, zarówno prywatnego, jak i zawodowego. Gdzie jest ta granica informacji, które musisz uzyskać, żeby zacząć swoją pracę?
Dzień dobry. Przede wszystkim jedna bardzo ważna informacja. Spotkania, które ja odbywam z moimi klientami, zawsze są według tej zasady, że mnie obowiązuje moja tajemnica służbowa. Więc jeżeli rozmawiam z daną osobą na temat ułożenia danego projektu czy też planu, mnie obowiązuje pełna dyskrecja, więc wszystkie te informacje, które ja uzyskuję, są tylko i wyłącznie dla mnie i tak naprawdę nie może wyjść poza pokój, w którym rozmawiamy. Jeżeli chodzi o informacje, które ja uzyskuję, przede wszystkim najważniejszymi rzeczami, które ja, o które ja pytam najpierw w sposób ogólny, to w ogóle jaka jest struktura rodzinna. Tak? Czyli czy mamy sytuację, w której jest mąż i żona, czy jest partner, partnerka, czy są dzieci, czy są dzieci z poprzednich związków, czy są poprzednie związki, czy tak naprawdę, aby poznać całe otoczenie rodziny i zobaczyć, w jakiej to dzisiaj jest tak naprawdę konfiguracji. Przede wszystkim patrząc w aspekcie, nie daj Boże, gdyby kogoś zabrakło, czyli kwestie zobowiązań, czyli jakie posiadamy kredyty, jakie leasingi, kredyty obrotowe, wszystkie zobowiązania w majątku naszym, bym powiedział rodzinnym, ale również w majątku firmy, jeżeli mówimy o tym, że tam również pojawia się jednoosobowa działalność gospodarcza. Pytania też dotyczy, są bardzo ważne też z punktu widzenia ekonomicznego, kto ile tych pieniędzy przynosi do domu. Tylko tu nie pytam o to, kto ile zarabia, tylko bardziej patrząc pod kątem, czy to jest tak na przykład, że żona przynosi osiemdziesiąt procent do budżetu domowego, a mąż dwadzieścia procent, tak? Albo nie wiem, mąż sto procent, żona opiekuje się domem, bo to pozwala popatrzeć, w jakiej sytuacji ekonomicznej znajdzie się jedno z nich, gdy któregoś zabraknie. Bo niestety brutalne jest to, że kiedy nas zabraknie, to zabraknie pieniędzy, które my generujemy. Czy tego chcemy, czy nie, po prostu nas nie ma. Więc to są rzeczy, o które ja pytam, natomiast bez nich nie jestem w stanie przygotować rzetelnego i profesjonalnego planu. Bo to też czasami się spotykam z osobami, które mówią na przykład jestem ubezpieczony, ale kiedy zadaję pytanie, no dobrze, ma pan ubezpieczenie w razie, gdyby pana zabrakło, Na dwieście tysięcy. Skąd ta suma? Dlaczego dwieście tysięcy, a nie sto? A może dlaczego nie pół miliona? I wtedy okazuje się, że nikt do tej pory z nimi nie przeprowadził takiej pełnej analizy finansowej tego, jak wyglądałaby sytuacja w ich rodzinie w scenariuszu, nie daj Boże, gdyby kogoś zabrakło, czy też chociażby w sytuacji, gdy nie może pracować, bo powoduje to choroba czy wypadek. Bo każdy plan, jakbyśmy go nie chcieli nazwać, musi być dopasowany do każdego indywidualnie, bo każdy z nas jest inny i nie ma jednego modelu czy jednego wzoru na przykład na plan sukcesji, czy też na wykorzystanie ubezpieczenia na życie. Każdy naprawdę ma inną sytuację.
Ale chodzi też mi o to, że informacje, które będziemy musieli Tobie przekazać w ramach budowania takiego planu, mogą być informacjami niechętnie ujawnianymi przez klienta. Czasami bym nawet powiedział, że mogą to być informacje, które są powodem do wstydu. Jak wtedy przekonujesz klienta do tego, żeby jednak no, te niezbędne informacje, nawet jeśli one są trudne i skomplikowane, zostały przekazane?
Tego typu obawy są bardzo rzadkie, ale to też myślę, że wynika z tego, że kiedy spotykam się z osobami, które wiedzą, czym ja się zajmuję, to już mają też pewną świadomość, jak jest to duży problem i że nie ma innej drogi, jak po prostu rozłożyć wszystko na czynniki pierwsze. Oczywiście czasem zdarzy się sytuacja, że ktoś nie chce powiedzieć, absolutnie nikt nikogo do niczego nie zmusza, tak? No wtedy zrobię to według tych informacji, które dostałem. Ale naprawdę jest to bardzo rzadka y, sytuacja, która się zdarza, dlatego że osoby wiedzą, czym się zajmuję i wiedzą, czego będziemy dotykać i nie zaskakuje nikogo tym, czym się zajmuje. Każdy wie, czym zajmuje się Przemek Koch. W sensie ten, kto się chce ze mną spotkać.
Ale zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja, że nie podano Ci informacji przy budowaniu planu, czy to sukcesji, czy też ubezpieczeniowego, mówiąc szerzej, ale potem w sytuacji, kiedy trzeba było skorzystać ze świadczeń, no wyszło coś, o czym nie wiedziałeś w trakcie, kiedy ten plan był budowany.
Powiem tak, nigdy do końca nie będziemy wiedzieli, czy ktoś nam powiedział wszystko, tak? Natomiast do tej pory w sytuacjach, w których no, te programy zadziałały, niestety, niestety działają, no, tak po prostu w życiu bywa, że no, każdego z nas kiedyś zabraknie, więc yy, nieważne, czy ja na przykład zrobiłem, mogłem zrobić wyższą na przykład kwestię ochronną, niż wynikało to na przykład z analizy, bo coś wyszło, bo każde pieniądze, które dostała tak naprawdę druga strona i każda procedura uproszczona, szybka, prosta w sytuacji dziedziczenia, z pominięcia sądu rodzinnego, była rzeczą nieocenioną w tej sytuacji, dlatego że w tego typu tragediach jest tak, że cały, wszyscy przychodzą po pieniądze do wdowy.
Tak? Od banków po firmy zewnętrzne, które oferują nam prąd, gaz, tak? I tak naprawdę tego typu rzeczy jak zapewnienie środków tej drugiej osobie, uniknięcie kwestii związanych z sądami, z rozprawami, z przeciągającymi się procesami jest naprawdę rzeczą nieocenioną w tak trudnej sytuacji, kiedy tracimy bliską osobę.
Czyli jednym słowem, nie warto zatajać informacji i podać je dokładnie tak, jak one istnieją w naszym życiu, bo będzie po prostu prościej w przyszłości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, Przemek Koch z Koch Insurance. Lepszego i bezpiecznego dnia.